Serdecznie witam wszystkich w takim kolejnym filmie <clears throat> z cyklu Gołębnik, ale tak jak w wcześniejszym filmie było obiecane, że to już jest ostatni film bez gołębi, ale <clears throat> jeszcze zdecydowałem, że pokażę, zanim gołębie są wpuszczone do środka, a to będzie już dziś. Pierwsza tura gołębi młodych. Tu jest jeden boks, <clears throat> które właśnie będą młode. Jak widać, spoczniki w ten sposób. No, szufladki na wysuw. No i tak to mniej więcej wygląda. Drzwi jeszcze są otwarte. Ula. Tutaj mamy chyba ten jest największy boks z całym tych właśnie dla młodych, <clears throat> bo tu jest o jedno, powiedzmy, to stanowisko 5 tych spoczników jest więcej stosunkowo do reszty, no ale to tak nam mniej więcej wygląda. Tutaj będą gołębie sportowe, także w zależności, jeżeli one nie będą takie mocno spłoszone, no to dogram do tego filmu, jak już będą gołębie tutaj na miejscu. No tak to mniej więcej wygląda z podłogą. Tu mają taki właśnie część, o, liście dzieci poprzynosiły. No już się nie będą mogły bawić tutaj w tym gołębniku, bo one tutaj, choć jesień idzie, to już nie będą się bawić na zewnątrz, ale bardzo lubiały w domku jak było, ale to też pokazać, jak jest fajnie, jak jeszcze gołębi nie ma, to aż się człowiek chwilę musi nacieszyć tą czystością. Wbrew pozorom to fajnie, czyściutko, ładnie. No wiemy, jak to z gołębiami, jak już są w środku. Tu jest to akurat tak zrobione, żeby jak najmniej tej obsługi było i no jak najlepsza ta, powiedzmy, to zachowanie w czystości, bo można by powiedzieć, <clears throat> że to tak nie tego, no ale to dla samej obsługi tak samo. No tak jak widać, no tak są porobione te boksy. Tu jest akurat 20 stanowisk na 20 młodych <clears throat> i tu będą właśnie takie stada lotowe, no pod sam sufit jest tak, żeby, no i co to istotne, w każdym tym rozwiązaniu jest tak zrobione, żeby właśnie to, co chciałem, żeby było to jak najlepsze, najwięcej tej czystości w tym gołębniku było. Wszystkie te kratki, nawet ta ostatnia, gdzie są już te spoczniki i te regały pozakładane, wszystko można podnieść i wyciągnąć. Tak jest zrobione, o tyle jest podniesione, także tu był ostatnio kolega u mnie z Rzeszowa, przywiózł mi tam, zabrał sobie taką samiczkę z Mikołajewskich, z takich kolorowych, no, z tych ostatnich, które już zostały.
No i chciał zapytać, jak to jest rozwiązane. Bo mówi, że jest wzrokowcem, to ja już pokażę, jak jest rozwiązane. Nie wiem, w jakim tutaj miejscu można to tak dobrze pokazać, ale no to powiedzmy na tej stronie jest łatwo. Tu jest belka konstrukcyjna. <clears throat> Konstrukcja jest zrobiona z 5 na 10. I później przechodzi to samo w pierwszą podłogę i druga, pierwsza podłoga jest ta deskowana na desce, tu jest szuflada, ale pod spodem są deski. Deski, takie zwykłe deski, były szlifowane, ale zwykłe deski. Później jest, to jest powiedzmy od samego dołu jest ta konstrukcja 5 na 10, która jest, stoi na słupach tych wylewanych betonowych w osłonie tej osłonie z rury PCV 160. No i na tym stoją pierwsze słupy, później jest podłoga, na to jest kręcona podłoga z desek, później wychodzą i to jest wszystko jest złączone aż do dachu, te właśnie kantówki 5 na 10, które przechodzą tak samo płynnie w dach. I tak samo jest dach robiony. Nie wiem, czy tam przez kratki to ciężko zobaczyć, ale tak samo jest dach robiony i później jak się już wychodzę tu jest wyjście powiedzmy tej kantówki 5 na 10, to ustalam sobie, tu u mnie jest akurat podłoga jest na 40 cm. Gór rusztu jest na 40, nie wiem, podniosę, może to jest ta mała klatka, żeby zobaczyć. No i ola. No i tak jest, tu jest szuflada szuflady. No i tu jest akurat ta płyta boczna przykręcona, ale tu jest ta kantówka, która się łączy z tym. One są poskręcane i to jest wysokość całej podłogi, całego rusztu. No i ruszt jest po prostu założony na takich kątownikach 35, jeżeli chodzi o ten ruszt, moim zdaniem idealna sprawa. Jeżeli chodzi o ten ruszt plastikowy, to jest nawet to jest jakiś patent Jansena. Gdzieś tu było pisane, ruszt bardzo fajny. Tak jak widać, on w przekroju jest wzmocniony, taki żebrowany, sztywny i to ten nośnikiem tego rusztu są właśnie te kątowniki. Kątowniki nie trzeba, kątownik musi być 35 na wysokość i ze ścianką czwórką. Wtedy to jest fajnie stabilne, elegancko to to trzyma, że ten po tym się fajnie, wygodnie chodzi i nie ma problemu. No i to jest wysokość ustalamy sobie, czy tam 40 czy 50, moim zdaniem 50, 40 cm, tak jak w moim przypadku, zwłaszcza, że ten ruszt jest, ma takie lamelki, że siłą rzeczy praktycznie gołębie nie są w stanie zrobić wiatru, raczej podnieść tego pyłu spod spodu. Także tam nabrudzony już, bo tutaj już dzieci robiły sobie ten, no, teraz z tego, no ale w szufladzie to nieważne. I to wszystko opada, no i także jakby, żeby to tam te grubości nie przegrubiać, no bo powiedzmy ten kątownik jest ten 35 na 35, no to tylko jedna taka miejsce, gdzieś tam może się ten brud zbierać, a tak, żeby było jak najwięcej właśnie tych powierzchni, gdzie wszystko przylatuje. No i tak jak mówiłem, kratka jedną ręką jestem w stanie wyciągnąć, tak jak widać, leciutkie, fajnie chodzi się tego, nie tak jak krata wyciągam, tak jak na dziś jest taka deszczowa pogoda, wybrać taki kerszerem, umyć w ciągu chwili i są kratki w tym stanie, jak teraz widzimy. Tam jakimś płynem dezynfekującym, czy ogólnie jakimś płynem i fajnie to się czyści. Tak jak widać, no, też odcień tej kratki jest bardzo taki fajny, no przyjazny ogólnie tak jak gołębnik w takim odcieniu jasno-żółtym. Gołębie lubią żółty kolor, wbrew pozorom, tak jak niektórzy mówią, że biały, to gołębie bardziej żółty. I co jeszcze dodatkowego? No chyba tyle. I później, tak jak w moim przypadku, tak jak widać, <clears throat> no gdzieś tam było tak zrobione, żeby cała ta ściana była pełna, nie było żadnych wolnych przestrzeni, żeby, no i tak samo przy górze, żeby te gołębie już tam tego pusta, proste, jak najmniej obsługi. Tak samo w tym boksie po prawej, po lewej stronie są właśnie te belki te konstrukcyjne, do którego jest wszystko przymocowane. Na tym się stoi, to jest powiedzmy tak są boksy skonstruowane, że no i tą belka idzie tak samo sufitem, tak jak widać, i tak samo belka idzie dookoła, pasuje i powiedzmy to takie są, tutaj akurat u mnie jest co metr 6, co metr 7, tak to wychodziło, są Te belki, które idą dookoła, idą przez podłogę, pionowe, poziome, pionowe i znów wracają na sufit tutaj poziome, poskręcane i później na tym znów poprzeczna belka idzie, belka poprzeczna na tych pionowych, która jest sparta, one są tam zaklamrowane i na tym znów się spoczywa dach. Tak to mniej więcej jest zrobione. Także tak to wychodzi, już grytownik czeka. W sumie grytowniki będą robione tak samo, takie grytowniki zasypowe, tak jak te karmniki zasypowe i tam, żeby poidła, bo akurat w tym jest dużo więcej miejsca, ale w tych mniejszych boksach, tych małych, tak jak tutaj, no to już jest tego. No i to będzie grytownik, będzie no jeszcze nie zrobiony, ale będzie robiony z klapą otwieraną grytownik, powiedzmy na 30 cm i na górze będzie poidło stało, no i karmnik gdzieś będzie musiał być jakoś w tym miejscu. Jeszcze mam do zrobienia tą płytę taką podstawką, bo tak to jak to gołębie, one przegrzebią i wypadnie wszystko ziarno przez kratki. Także jeszcze parę takich rzeczy, ale już chcę te gołębie już przenieść, żeby już częściowo były tutaj. Tym kolegom, którzy tam czekają na gołębie, gołębie są, nic się nie dzieje, także uspokajam, bo tam podpytują. Na razie chciałem je właśnie przenieść, poukładać, posprawdzać, zobaczyć, no bo nie było czasu przez to, że było <clears throat> robione z gołębnikiem, także z gołębiami było tam mniej, no nie było tak czasu z nimi się zaopierać, to znaczy posprawdzać przede wszystkim, posprawdzać pokrewieństwo i także, że tak uspokoić, że gołębie są, czekają, tylko czekają po prostu, że jak będzie chwila czasu, jak już będą tutaj na nowym, no to wszystkie będą posprawdzane, tak żeby też tam wysłać tym, co pobierają tak w parach, żeby to było po prostu nie brat ze siostrą, nie jednogniazdki, czy jakieś tam w pokrewieństwie, bo bardzo mocnym, choć u mnie gołębie wszystkie są w pokrewieństwie, także na dniach już będziemy ogarniać, nie ma się co tam niecierpliwić, wszystko jest powiedzmy tak zwaną kontrolą. Ciekawostkę jeszcze taką powiem, bo ostatnio montowałem lampy na suficie i taka sama identyczna lampa u mnie w sklepie, ktoś by tak powiedział, ile taka lampa może kosztować. No to identyczna lampa jak ta, ona ma 1800 lumenów, 18 watów, barwa ciepła.
Ciepła, bo ogólnie przyjazne dla 3000 kelwinów ona ma, ale przyjazne dla oka, dla gołębi jest barwa ciepła, nie zimna, nie neutralna, tylko barwa ciepła. Może ona mniej tego światła daje, ale to jest bardziej takie przyjazne. Ale wracając do samej lampy. Identyczna lampa na Allegro z przesyłką kosztuje 11 zł. Ta właśnie lampa. A u mnie obok w sklepie praktycznie 40 zł ta sama lampa. To ja się tak nieraz człowiek kupuje rzeczy i nie ma świadomości, no bo nie ma porównania tak samo. Jakie to jest potworne bicie na tym wszystkim. To praktycznie czterokrotna cena tej lampy i jeszcze tak jak tego lampa zakupiona z dnia na dzień, wysłana na drugi dzień i 11 zł. Tych lamp mam tutaj akurat 4 i 4 i dwie takie właśnie duże 150, chyba one tam mają, nie wiem, 30 watowe. Na tych był właśnie w tych boksach rozpłodowy, ale tym, którzy by chcieli, a ogólnie we wszystkim sprawdzać ceny, bo tak jak w kwocie praktycznie jednej kupionej tutaj w sklepiku obok, jeszcze z upustem jakiś tam robią rabaty 10-15%, ta lampa wychodziła, zakup 4 lamp w cenie jednej tutaj na miejscu. Identyczna, tak samo lampa LEDowa, nie wiem, czy mam gdzieś tutaj do porównania, taka sama lampa, identyczna. Konstrukcja ta sama, tak, no nic, no nie to, że podobna, identyczna. Także <clears throat> uważajcie tak samo na to, bo ogólnie później koszty ogólne są bardzo duże. Ja jeszcze nie robiłem podsumowania. No niektórzy pytają, ile co kosztuje. No przede wszystkim bardzo dużo pracy. Chyba najwięcej tego wszystkiego to dużo pracy, no to jest koszt nie do oszacowania. To powiedzmy jakieś tam pewne rzeczy można tam pewne rzeczy można oszacować, a tu jednak to ciężko do oszacowania, bo czas nieprawdopodobny, bardzo dużo to czasu pochłania, zwłaszcza robienie takich rzeczy, takiej drobnicy niby każde wbrew pozorom to zajmuje tu 15, tu 10 minut i się robi cały dzień. Także <clears throat> każda jedna rzecz, przycięcie, teraz już pogoda się coraz bardziej psuje.
No i pora już zakończyć, żeby już te gołębie już były spokojniejsze, rozpierzyły się potwornie, pierzą się strasznie. Także teraz przypauzuję i spróbujemy nagrać, jak już gołębie będą w środku. One dziś już nie będą dostawały, dostaną tylko wodę. One już pojedzone są, te gołębie, i dostaną tylko po prostu dostaną tylko wodę do picia. Akurat dziś do wody czosnek. Dwa razy u mnie, dwa razy w tygodniu. Jak kiedyś mówiłem, no czosnek przygotowany z dnia na dzień, to znaczy się zalewany czosnek jest wieczorem. Jeden ząbek na litr wody w wodzie przygotowanej, letniej, nie ciepłej, nie tak, żeby też nie w tego, nawet w takiej temperaturze, w wystudzonej wodzie. Jeden dzień, jeden ząbek czosnku na litr wody, przede wszystkim rozgnieciony, chwilę odczekać, żeby ta alicylina, alina, która jest z tego uwolniła się, bo wielu hodowców popełnia błąd tego typu, że daje całe tego, to nic nie ma żadnej wartości. Ten czosnek ma wartość tylko wtedy, gdy ma kontakt z powietrzem, rozgnieciony i tak dalej, to ma wtedy jest po prostu te olejki eteryczne i tak jak mówiłem, alina, alicylina, która jest głównym składnikiem, znaczy przede wszystkim, które działa na organizm gołębia ludzki. To są dwie substancje, które się uwalniają pod wpływem tlenu. Także to tak, to na marginesie teraz przypauzujemy i jak nie będą bardzo wystraszone, no to dogram do tego filmu właśnie pod wpuszczenie tych gołębi do nowego gołębnika. No i już mamy pierwsze gołębie. <laughs> Na razie to tak uchylę drzwi, tutaj mamy takiego fajnego już. One tak, jak to gołębie, to jeszcze nic nie wiedzą. No jak początek to jest taki właśnie, może tam po jakimś jednym dniu, dwóch dniach, no to się tak już bardziej oswoją. Mamy Tiplera Zagłębiowskiego.
Tu już jest w sumie no większość młodych, a kilka starych jest, no bo <clears throat> chciałem je przynieść tutaj wszystkie. A akurat z tego będzie robione właśnie ten, tak właśnie ładnie widać, on jest na ostatnim lotku. Samczyk taki fajny będzie z tego gołąbek. Nie wiem, z których to gołębi na kontrolce, ale widać, że one jeszcze nie za bardzo zakapowały, nie mogą, wszystkie by chciały jak najwyżej, a najwyżej no jak to najwyżej jest od tego, a wszystko dół jest pusty, a one będą się biły w środku, a ona jest po tych zielonej linii tych gołębi. No i tutaj mamy te zagłębiaki, no część jest jeszcze tych młodych, strasznie mocno rozpierzone, ale ogólnie gołębie potężnie są rozpierzone, potężnie. Teraz jest taki okres, gdzie gołębie się pierzą. Ja chciałem właśnie, żeby szybko się spierzyły. Później przy następnych filmach pokażę, jak ja karmię w tym momencie te gołębie, ale dziś tylko po prostu taki przy wpuszczeniu tych gołębi tutaj. No i z drugiej strony tutaj przymknę i za tym jest, tego jest teraz będą czekały jeszcze będą czekały za angielskie tiplery. Tutaj mamy Budapeszty sportowe. Tyle ich jest. Było 7 młodych w tym roku zostawionych, z tym jeszcze tam 4 dla kolegi mają być, no to w sumie zostaną 3 na ten rok. Tam powiedzmy, że jeden samiec nie płodzi jajek, jedna samica nie nosi jajek. Także będzie podmianka. <clears throat> No ale tutaj nawet po ścianach potrafią. Już nafajdały, a było tak pięknie. No tak to mniej więcej wygląda. Ale fajne konie, no ale tak jak widać, no potężnie są rozpierzone. No ale powoli je zostawię tutaj. Przyniosę im po prostu wodę i grytowniki im napełnię tam, żeby się czymś zajęły. One jeszcze muszą poznać, tutaj jest wyjście dolne, jest na wojlerę. Zanim one zakapują, o tam kilka dni na pewno minie. A ten jest fajny, ale też rozpierzony, taki na większej koronce. Te gołąbki na kolejny film, ale widać takie fajne, to jest typowe takie żyły, takie ta linia gołębi. Przesuper rezultaty mi wykręcają. No a no 2 dni, 2, 3 dni, tak potrzebne dla nas oswojenie. Jak już to będzie tego, no bo to tak też nie chcę ich stresować za bardzo, bo to jak zmieniane miejsce, no to one muszą się przyzwyczaić, dlatego im za chwileczkę coś tam przyniosę tego, bo karma jednak łagodzi ten stres, jedzenie, grytowniki im napełnię, grytu im się zainteresują teraz właśnie przy przy pierzeniu, no to jest bardzo ważne, żeby gołębie dostawały odpowiednią ilość minerałów. Plus tamte dodatki, ale minerały są bardzo, bardzo ważne. A tutaj mamy czarnuszki. W kolejnym filmie będą już angielskie tiplery, no i później już wszystkie już, później już te gołębie stójkowe. Miejsca jak zwykle brakło. <laughs> No a tak one się miewają. Także pozdrawiam wszystkich. Ja im tutaj przyniosę wody. No i tak to już jest, powiedzmy, gołębnik rozdziewiczony, bo już gołębie już pierwsze żowo, no ale kiedyś to musiało nastąpić. Fajnie, tak jak mówię, no tak jak jest czysto, to jest fajnie. No ale miejmy nadzieję, że będzie fajnie. Przede wszystkim ci tak zwani przeciwnicy podłogi rusztu, takiej rusztowanej podłogi, no to ja uważam, że wystarczająco pyłu już jest z gołębi z samego latania, bo tu nieraz widać, jak przeleci jakiś pyłek, ale już nie ma tego pyłu unoszonego z podłogi. Tak, przede wszystkim w okresie pierzenia to jest dramat. To jest aż normalnie siwo od tego pyłu przy właśnie rusztowanej podłogi tam z rusztem. No i te spoczniki, które tak samo one mają te szczebelki. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywało w dłuższej takiej dłuższym użytkowaniu. No ale tak to mniej więcej wygląda. Od czasu do czasu będzie po prostu trzeba coś tam wyczyścić, ale gołębnik był robiony właśnie z myślą, żeby było jak najmniejsza obsługa. I te gołębie, żeby po prostu się dobrze tutaj czuły i no jak mniej, tak jak mówiłem, no jak najmniejsza obsługa, taka ingerencja, żeby nie pochłaniały zbyt wiele czasu. No, to też jeszcze raz powiem, no, najbardziej mi zależało na tym, żeby ten gołębnik był na ruszcie, ruszt, tak jak mówiłem, 40 cm i żeby tego już kurzu właśnie z podłogi unoszonego przez skrzydła gołębi nie było. Pozdrawiam, jeżeli się podobało. Pamiętajcie, zostawcie kciuka do góry i zapraszam na kolejne filmy. Teraz już będą z gołębiami. Już będziemy, być może już więcej tego czasu, gdzie te gołębie będą już karmione. Pokażę, jak one są karmione. Tych, co jeszcze nie oglądali, żeby po prostu sobie skorzystali z tych moich porad, które no niektórych trafiło i fajne rezultaty z tego robią. Także pozdrawiam, do następnego, trzymajcie się, cześć.